Siema! O, tutaj działa. Tam nie działało mi na studiu, że ten bar na dole się nie wyświetlał. Nie wiem czemu. Dwóch widzów po... Co to za fagaciska? Siema, najlepsza piosenka, jaka istnieje, Fagata. Przecież to jest najlepszy utwór, jakie istnieją. Dziś będą Faceity, bo Clash odpierdala jak zwykle. I tak w sumie wczoraj było to samo, że się nie dało w ogóle zagrać. Nie wiem czemu, bo ich serwery odpierdalają, a oni nie potrafią nawet ogarnąć tego. No CS, no nie mam co innego grać. Gdyby Clash nie odpieprzał, Liga nie odpieprzała i potrafili normalnie serwery zrobić, to da się dołączyć do Clasha. Pół godziny próbowałem i nie dało się. Nie dało się w ogóle dołączyć, ani nic. Błędy wyskakiwały cały czas i co zrobisz? Chociaż w ligę też można by było zagrać później. O, widzę, że siedzą na kanale. Zobaczmy. Halo, co robicie?
Który dzisiaj raz jest A zastanawialiśmy się, czy nie grać w ligę.
W ligę?
Ty.
No ja właśnie też się zastanawiam, co mam robić. Ale czy warto wspierać takich riotersów,
Ale
To jest dobry argument.
co nie potrafią nawet Clasha zrobić?
No jest to żałosne, leciuteńko.
No mi się wydaje, że w chuj żałosne. No cały dzień, no oni mogli zrobić wszystko, wszystko, a nie zrobili nic. Zostawili jak było i myśleli, może dzisiaj nie będzie tak samo. Mogę ci VIPa dać.
prawie. Wy macie święta literki święta.
Chociaż nie, nie mogę ci VIPa dać. Bo dopiero jak będę miał partnera, to chyba takie rzeczy co występują.
Ale to są rioterzy.
Bo to jest takie właśnie zjebane, że musisz mieć chyba od iluś tam obserwujących. A to nie ma sensu, to co? Ja nie mogę być lepszy?
Cokolwiek nimi zarządza i tak bym Ligma.
Nie mogę zagrać jednego w ligę. Wow!
Dopierdolimy zaraz taki.
Oliwia. 4 złote.
4 złote!
Co masz?
Pojebane.
No patrz, gra elegancka szminka.
Ja pierdolę. Pierwsze donaty, ja jestem popularny. Jestem popularny.
Kokome of Sigma 2 złote.
Donate'a dostałeś?
Liga 2.3 większe.
Co?
Donate'a dostałeś?
No, dostałem dwa.
Kogo?
Widzisz? Zwraca się, zwraca się. Cała praca. Ale miałem inne ustawione na donaty.
5 osób jest na streamie, co tak dużo?
No Jezu, no widzisz, to jest taki zwany efekt YouTube'a.
Koko miał Sigma.
<laughs> Kurwa mać.
Nie mogę.
Nie mogę. <laughs> Zacznie się bitwa donatowa, potem będzie na YouTubie bitwa donatowa, największa bitwa donatowa na polskim Twitchu.
Kokome of Sigma 4 złote. Nie mogę być gorszym AD.
Co?
Dzięki, Krzysztof, za hajs. I na pewno go nie przepalę. Ale już 20 zł, 22 zł. Ja muszę kamerę jeszcze kupić. W sumie na więcej FPS się powinienem to zmienić na kamerę. No way. Się kurwa zebrali wszyscy.
Oliver 1 złoty. 1 Z.
Pozdro, dziękuję za złotóweczkę.
Ty, ale masz widzów nagle. Wszyscy unikatowi jeszcze.
No unikatowy, każdy jest unikatowy.
No.
Ale Words to nie mam pojęcia, kto to jest.
No tak, ale chodzi mi o to, że to nie są żadne boty chyba.
Tak szczerze. Siema Words. Nie wiem, kto to jest. Kto to jest Words?
Pokemona.
Go to nie znam w ogóle. Pierwszy raz na czacie.
Gdzież miał?
O.
Ja się dostosuję.
Kamerka A6000.
Dobra.
Trochę jest, ale się uzbiera.
Pyk.
Witam wszystkich, witam wszystkich.
Lepszą feeduje w LoL'a.
Ej, dobra,
To
Chłopie, co to za fake info, chłopie?
musimy wygrać. 10 zł donate jak wygram.
Dobra, on jest streamerem i się nie dogada.
się nie da. No nie dogada się, nie dogada się.
<laughs> Dodjebało mu od kasy.
Ja nie... <laughs> 6 zł.
No.
Co? O czym mówicie?
<laughs>
No odjebało ci od 6 zł już, pani streamerze.
Czemu mi odjebało? <laughs>
<laughs> Wybieraj tę rolę.
No i przecież mam!
Ty ciągle idziesz?
No tak!
Aha, to myślałem, że gadasz, że copa idziesz.
Nie. Chciałem na Clashu iść topa, ale po tym jednym meczu dżungli na Naafiri to mi chce się ten...
PM bije do głowy, dokładnie.
A tam pierdolić się.
Pozdrawiam z Poznania. Jak Hilarek masz kurwa kolegów z Poznania?
<laughs> Nie mam, nie.
<laughs> Czemu on nagle szala?
A co?
Kuba powinien się wypowiadać, nie ja. Bo się zmówili wszyscy.
A jednak Kuba, a jednak.
Się zmówili wszyscy, zobaczyli content, to przyszli zobaczyć.
Jednak.
A jednak.
Mówiłem ci, kurwa.
Nie można tu mówić co Worda, ale nikt go raczej nie zbanuje.
No raczej...
Siedzi.
Dopóki nie mam partnera, to raczej nic mi się może nie dziać. W ogóle nic nie zmontowałem z tamtego streama, ale w sumie mały był, 1,5 godziny, co to było wczoraj.
Pozdrawiam Martynę, Oliwię, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dobra, no to się ma. Jestem na czacie Wojtas Tomas i no i tu jestem, co nie? I pozdrawiam widzów wszystkich i na razie.
Nasze.
A Twitcha też nie mam nie no, Twitcha jeszcze muszę skonfigurować do końca.
A na Twitchu ci wszystko już wystarczy, masz donate, masz kanał na ty wystarczy.
Ale nie, muszę ustawić, wiesz co? Coś miałem ustawić. Powiadomienia. Za obserwację i powiadomienie ze suba. To są takie chujowe. Zresztą je pokazywałem ostatnio. <laughs> Ja pierdolę, to też jest takie chujowe. Dzięki, dzięki za obserwację.
Ma być 10 sekund.
Nie wiem, kto to jest oczywiście.
Bo tak ma być.
Dzięki wielkie. Kurwa. <laughs> Za głośniej się nie da. Nie byłem przygotowany na takie dzisiaj rzeczy. Nie mam delayu. Kurwa mać, co tu się odpierdala.
No jak nie. Pozdrawiam z Tomaszowa. Dzięki za pozdrowienia z Tomaszowa.
<laughs>
Pozdrawiam z ciepłego Machu Picchu.
Dzięki za obserwację, dzięki. Ale muzyka gra dwa razy dłużej niż powinna. No mi ja już dostałem dużo...
Chłopie, a zbanowali szmaciarze.
Ja już dostawałem dużo ofert promowania.
Ej, przepraszam.
Przychodziły tu boty na streama tureckie. Pytały się, czy chcę darmowe suby. Osób rekord? W ciągu nowych streamów to rekord to był dwie osoby, z czego jedna przyszła się zapytać, czemu mi coś nie działa. <laughs> Nocturnem?
No.
Kha'Zixem? Czym zagrać? Dobra, lecimy dla kontentu.
Jeszcze nie dali mogę nie brać.
<laughs> Nie, aż takiego to... Aż tak to nie. No way! Wojtek Gola!
1 złoty.
Maciarz.
Siemano, widzę, że
<laughs>
No,
jesteś początkującym
Kurwa nie.
kasa mu weszła do głowy najwidoczniej.
streamerem, zapraszam do mojej agencji Influ.
No kurwa gadam ci, boję.
Pomyślimy, pomyślimy.
Kurwa, zastanawiam się, czy banować seta, a tu chuj, nie zbanowałem i tu jest.
Zapraszam na pieseloskontakt@gmail.com.
A jak nie zagłosuję, to ja działa jako nie, nie?
Dobra, ile czasu? Minuta 50, no spokojnie zaczynamy. O, zajebiście, dwa donaty. Zajebista scena.
1 złoty.
Dzięki za złote, złotówkę.
Pozdrawiam cieplutko z rodzinką.
Ja też pozdrawiam. Combo donate'ów. W ogóle nie zacina streama, bo mi tą ligę kurwa coś chyba za dużo widzów i
On dalej chyba tu jest.
Chyba, ale mam rękę straconą.
odpierdala trochę. No tak wszystko na ostatnią chwilę. Teraz z tą ligą, jak zwykle, ale z ligą zawsze jest tak samo, zawsze tak samo było, że ona nigdy nie działa. Jak ustawisz przed streamem, to ona nigdy nie działa. Dzięki, siema, siema, dzięki za złotówkę, kto to?
Influagency 1 złoty.
Uuu. <laughs> No niestety pieniądze robią dużo z ludźmi. Jak zaczynają się pieniądze, to się kończy zabawa i kończy się streamowanie dla pieniędzy. Ale czy to źle? Jakie są pieniądze, są życie, więc... Kto jest w ogóle na bocie? Idę, napierdalamy tego bota.
Randomy.
O, dobra. Se idźcie.
Ta kurwa, pomóż mi, chodź tu, kurwa kici.
<laughs> No ty kurwo. <laughs> Kici. Dobra, dawaj na nią. Widziałeś to? Widziałeś to zagranie? No ale ty byś się przydał, żebyś coś zrobił.
Pa, pa, jak ją zabijam. <clears throat> Nie ma flasha, nie? <clears throat> Na kamery, to kamery.
Dawaj, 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 dawaj! Jest spowolniony. Spowolniona, spowolniony.
Aha, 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 kurwa, czemu tyle?
Czekaj. Mam stana, mam stana, mam stana! Pomogłem.
Jarvik też jest upośledzony.
Ej,
Pomogłem.
Czemu ona jest mobilna, ale jestem gównem.
set do was idzie, set do was idzie, set do was idzie! Set do was idzie!
Pomóż mi!
Ma seta zaznaczenie.
Czekaj.
Bo ja mam po polsku grę. Jak jest Xlib po polsku?
Zaćmienie.
Zaćmienie.
Ale
0, 1. Ej, bo musimy wygrać, bo ja gram o 10 zł ogólnie. Tak jest, ale jak chcesz coś do kontaktu, to na Gmaila, a nie donate'a, please.
Dobra, mamy 3 na ten. Darek?
o, dostaję. Dobra, jest git, dobrze, Darek.
Uhuhu.
Kurde, nie dogonię go już. Nie mam buta, bo przez przypadek nie kupiłem.
Panowie, gramy, wygrywamy to. Nie no, przydałby się Song Request w chuj, tak szczerze. Teraz, do takiej Ligi Legend, to Song Request to jest chyba jedną z najlepszych rzeczy, jakie istnieje. Ale jak włączam Spotify'a, o. Dobra, Kuba, to jesteś do bana jesteś.
Ci, ale... Pierdalaj tym kotem, no ale po co ty się
Ratuję cię, ratuję cię, o.
No bana jesteś, do bana jesteś,
wracasz?
No i reportuję was, bo trolujecie.
nie gram z tobą już nigdy. Czemu ja piknąłem Rengara na grę o 10 zł? O kurwa, ale muza wleciała.
Ej, ja chyba sobie kurwa wyjdę. Widziałeś to?
Chyba bomba mówi, dawaj nutę.
Jest ich więcej jak coś, Darek. Dawaj. O. A.
Gdzie jest ich więcej, kurwa?
Aj chuj.
No.
A dobra, napierdalałem się tam. Dobra.
Dalia u ciebie?
Kurwa, wszyscy do mnie, coś pojebało ich? Kurwa mać, no zaś. Nie wytrzymam.
Els, kurwa. Łatwo.
Tak się napierdala na buff? No chyba tak będzie. Czemu ja w ogóle nie mam czatu tutaj? Muszę szybko ten. Jak się wrócę na... Te babki zamiast po ciało Chrystusa przyjdą po zdjęcie?
Nie wiem, o co chodzi.
No pewnie tak.
Nie ma cooldownu ten champion. Ani wcale w ogóle.
Będę musiał dać czat, bo później nie będę miał na streama
Kurwa, wcale w ogóle!
Ale w ogóle.
tego czatu nie będzie.
A widzisz to? I zależy tutaj pchanie się.
A widzisz to, że kurwa to nie ma cooldownów, gówno pierdolone, dawaj tu kici.
No ej, kurwa, nie też, dobry flash.
No, wiadomo, że dobry.
Nie!
No, chuj z tego, jak Rengar walczy gram z kurwa.
On normalnie sobie przychodzi do mnie na ganka?
Dobra, ty Mateusz się lepiej nie odzywaj.
Zamyka mnie w...
Chodzi Michael, robi się niebezpiecznie.
Nie no proszę cię, proszę cię, jeszcze ja się wyjebię, wiesz o tym.
<laughs> Darek, masz flasha?
<laughs>
Dobra, bo zbyt bardzo w kontencie, tak szczerze.
No bo to jest oni są.
Co ja robię? Nie wiem, tak szczerze.
No i tak jest.
Bo musiał się skupić.
Czemu?
Bo musiałby być full tryhard, to tak trudno zrobić na streamie full tryhard.
A bo w Grusie jest spustoszenie.
Wiesz jak to jest.
Dawaj, dawaj, LeBlanc!
No LeBlanc nie żyje.
Skacz, skacz, skacz!
Nie mogę!
Kurwa!
Darek, co robisz?
Nie mogłem, nie mogłem.
Śmieciu!
No nie mogłem, było za daleko.
Darek, ale co robi?
Za duży radius był.
Tu masz krzaka, a chodzisz tu!
Za duży radius był.
Chodzi w kółko!
Jakiego krzaka?
Chodzisz koło krzaka zamiast wejść do krzaka.
No ale byłem w krzaku, tylko był za duży radius.
<laughs>
<laughs>
Radio, za duży radio.
No i teraz się wypieprza kolejna osoba, no i no, wam się nie da grać. Znaczy...
Za duży radio, ewidentnie.
No i... Liga to bardzo dobra gra, nie obrażaj tutaj. Dobra, nie powiedziałem tego tak szczerze. Mnie stać, a
Ale wiesz co jest w życiu pewne, że Talia to kurwa jebana.
patrzę w dół, w szczycie jestem
A, idą do mnie.
Dobra, weź sobie to 10 złotych pizdu i poddajmy to.
już.
Ja ci dam na 10 złotych, jak poddasz.
A czemu chcecie poddawać? A dobra, bo ich jest tu... Ej! Mi się już jebie w oczach tak szczerze. Dobra, lecę na Caitlyn, ale widziałem jednego przeciwnika, a było ich dwóch.
Szybko zamorduj go, kurwica! Dobra, już jebać go.
No i chuj. Dobra, nie chcę mi się tym Rengarem grać. Ja nigdy dobrze Rengarem w życiu nie grałem. Chodzę, wchodzimy, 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 wchodzimy.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Groźny bądź.
O kurwa. No nie!
No i jestem nieśmiertelny, oni są jacyś nieśmiertelni.
A, nie. Dobra, bo ja za chwilę dostanę copy strike'a za te nuty, które lecą.
Copy strike'a, hopie. <laughs>
No bo potem nie mam z czego montować, bo wszędzie cały stream jest na czerwono.
Dobra, tak szczerze, do FF-a jest ta gierka.
Kurwa, ty minąłeś.
Masz tabelę.
Dziadów, kurwa, które idą w naszą stronę.
Ej, dobra, czemu ja mam najwięcej killi z was? Ja myślałem, że jestem najgorszy.
Ty, nie no, to
O całego jednego więcej od innych trzech graczy, gratuluję.
No to aż jednego więcej.
I masz aż 4 śmierci więcej.
mniej więcej.
Dobra, ale to się nie liczą śmierci, tylko kille. Klepczan troluje coś i gierkę.
No pen, hopy.
Klepczan zawsze troluje.
Klasik.
Szybko, zanim umrę, zanim umrę, zanim umrę, podajcie to!
<laughs>
Zanim umrę!
Dobra. Ja myślę, że przeliki na dzisiaj wystarczy.
Ja już umarłem specjalnie dla nich. No. Wow, piątkę dostałem. Teamek zintował. Rel, rel.
Okomy of Sigma, 5 zł.
Rel. Więcej nie gramy, z ligę z takimi snobami.
Team zintował.
Dzięki za piąteczkę. To co, CS-ik? Tam będę, w ogóle będę overlay pewnie zmieniał. Bo tak dziwnie, tak na tle pokoju. Nie jest źle, ale... Poka to fotkę na łóżku. Poka ta fotkę na łóżku. Jaką fotkę na łóżku? Co? Co to za foteczka obok ciebie? Aha, fokę!
Pierdolimy, no.
O, juhu.
Dojebana foka, nie? Zrobiłem fotkę.
Jest za 6 zł.
Zrób salto za 5 zł. Zrób salto za 5 zł. Nie, dzięki. Sprzedajesz coś? Zmień te overlay, dobrze gadasz. W sumie overlay to jest streama, overlay background bardziej. Jaka fotka, fajna foka. Ci influencerzy to czuby, fajna foka. Pluszak też fajny. <laughs>
Tak, to jest fajne. Powiesz co, mordo, za 10 zł? Najpierw kasa, potem słowo.
Nie wiem. <laughs> Rel, bez kitu.
Nie, ale zobaczyliście, jak mu nagle dwa razy więcej wyświetleń ma niż ostatnio. Niż poprzedni film.
Ale mi się wydaje, mi się wiesz co wydaje? Po pierwsze miniaturka była lepsza, a po drugie ci co subowali TP dostali powiadomienie. Dlatego jest więcej. Lub powchodzili parę razy.
Kurwa, ale musiałeś dać czerwoną szczapkę na miniaturkę i wielki napis XD?
No nie miałem pomysłu na mnie.
Pistelos kosa Silver! <laughs>
<laughs> Dobra, zajebista jest, mi się podoba w chuj, tak szczerze. No ale powiedz, czy ona jest zła?
No nie jest zła. Tak w ogóle zobaczyłem.
I pomyślałem, że zrobię w taki sposób, ale masz problem, jest dwa razy więcej wyświetleń, może dlatego, że nie ma copyrighta akurat.
Dobra, masz rację, masz rację, masz rację, masz rację.
No właśnie.
Tak w ogóle zobaczyłem, że ten... Widziałem twoją reakcję na mojego Nejda na nosie.
<laughs>
<laughs> No i o co ci chodzi?
No. <laughs> Chłopie, ja to przeżywałem wewnętrzną ten. Kiedy Marvel Rivals, jak mnie przekonasz wreszcie.
Leży? Nice.
O, i okno las, leć no tak.
Czy ja wyglądam jak przekupna kurwa?
Szybki bill.
Słyszał mnie.
Nie wiem.
Tam był, no.
Nigdy.
Ja tak ja tu ten piknę.
Dobra, to chuj.
Ale tylko masz kacza na rękach, co?
Coś ty to chłopie.
<laughs> Ja tu piknę.
Masz kacza na rękach, co?
Podbiegłeś, kurwa, po co? Przepraszam.
Siemano.